Postanowiłem kupić stary dom i go wyremontować, żeby zaoszczędzić kilka złotówek. Sprzedawca był taki miły. Wynegocjowałem naprawdę korzystną cenę, którą sprzedawca z uśmiechem na twarzy zaakceptował. Kiedy zacząłem przeprowadzać gruntowny remont, musiałem pozbyć się starych rupieci. Za jedną z szaf, która, co dziwne, była przykręcona do ściany i podłogi znajdowały się drzwi dodatkowo zabite dechami. Nie ukrywam, że się zaniepokoiłem. Zadzwoniłem do byłego właściciela nieruchomości. Włączyła się poczta. Nie pozostało mi nic innego jak tylko dostać się do ukrytego pomieszczenia. Chłód, który wydobył się ze środka wywołał u mnie gęsią skórkę. Włączyłem latarkę w telefonie. Zobaczyłem dziecięcy pokój. Zapawki, łóżeczko i wiszące pluszaki z sufitu. Drzwi do pokoju nagle się zatrzasnęły, a ja zostałem sam z.